Siema, hej, witam, elo, pozdrowionka. Kurwa, jak ja to przeczytałem. Tutaj wasz ulubiony rzucacz Patronusa z modelem czeski krecik. Przychodzę na wasze odbiorniki pięć G, by pogadać o Marvel Snap. Prawdę mówiąc, planowałem teraz wrzucić filmik z analizą wszystkich stopni P S Plusa, no ale zaraz wychodzi Dragon Ball Sparking Zero i nie mam teraz czasu na takie większe filmy z grubszą analizą. Znaczy, jeśli chcesz ten filmik z P S Plusa, daj znać w komentarzu, to wciąż jest on the table. Gram jeszcze poza tym w stary Ratchet and Clank z dwa tysiące drugiego roku, no ale uznałem, że recenzja tej gry z dwa tysiące drugiego roku byłaby troszeczkę zbyt późna na premierę, nawet jak dla mnie, dlatego pogadam o grze, która premiera miała tylko dwa lata temu. No na P C to rok temu. Zacznijmy więc może od najważniejszego, czyli czy gra się przyjemnie i relaksująco. <laughs> Kogo ja oszukuję, liczy się tylko najnowsza meta, premium skiny, mikrotransakcje. <clears throat> Tak więc zacznijmy od tego, bo faktycznie myślę, że przy wybieraniu karcianki ważniejsze stało się teraz to, jak ciężko jest wbić się w aktualną metę, niż to, czy gra sama w sobie jest ciekawa. No przynajmniej dla mnie. Jak faktycznie chcę wkręcić się w jakąś karciankę, powspinać się po rankingu, to strasznie ważne staje się to, jak szybko dam radę nadgonić mój brak kart. Do tego stopnia, bym mógł stworzyć deck, który nie jest zupełnie beznadziejny. I to najlepiej bez wydawania pieniędzy. Jak już w jakąś grę mocniej się wkręcę, to czasem na jakiegoś Battle Passa wydam grosza albo dwa, ale nie zacznę nowej gry, w której zebranie potrzebnych kart zajmie mi z cztery lata lub dwadzieścia tysięcy złotych. Dlatego właśnie wróciłem do Marvel Snap i dalej w nim siedzę, próbując wbić najwyższą rangę, której aktualnie nie mam, no ale w międzyczasie próbujemy tego dokonać na streamach na Twitchu, do którego link znajdziesz w opisie. <laughs> W jaki sposób więc zdobywamy nowe karty w grze i ile to zajmie? No po pierwsze, to łączy się to z innym fajnym systemem, czyli ulepszaniem kart. Gdy dostajemy nową kartę, to wygląda ona na przykład tak. Zwykła szara karta. Następnie poprzez walutę, którą dostajemy w grze za rozgrywanie gier i robienie misji, możemy jakość takiej karty ulepszyć. Za każde takie ulepszenie karta dostaje nową obramówkę i wygląda coraz lepiej, staje się animowana, grafika wystaje z obramówek karty i tak dalej i tak dalej. Poza lepszym wyglądem do karty, którą gramy, dostajemy również levele. Za każde wbite cztery levele dostajemy bonusy. Może to być waluta w grze, nowy skin do karty albo zupełnie nowa karta. Te karty, które możemy zdobyć, dzieli się jeszcze na pięć różnych pul, gdzie zbieramy na początek karty z grupy pierwszej, potem jak zbierzemy wszystkie z grupy pierwszej, to zbieramy z grupy drugiej i tak dalej i tak dalej, ale no małe to ma znaczenie i chyba nie ma potrzeby tego tutaj tłumaczyć aż tak. Najważniejsze jest to, że z moich wyliczeń, jeżeli włączysz nową grę i będziesz grać te, nie wiem, dwie, trzy gry tak co drugi dzień, tak by robić te wszystkie misje ym, bonusowe, to w przeciągu dwóch do trzech miesięcy uda ci się zebrać wystarczająco kart, by zrobić deck, którym wbijesz najwyższą rangę. No to skoro to wyjaśnione, to może przejdziemy do samej gry, w tej recenzji gry, recenzji? Może bardziej przedstawieniu gry. Jak zawsze muszę mieć problem z definicją tego, co robię na tej skonfliktowanej wiecznie planecie. Znaczy poza tym, że gram w Marvel Snap. No i Gra ta wygląda jak na pierwszy rzut oka strasznie chaotycznie i losowo, to prawda. Ale jak pograsz trochę dłużej, dasz tej grze kilka miesięcy, by ją dobrze zrozumieć, to wtedy dalej jest chaotyczna i bez sensu. Znaczy, kurczę, ciężko będzie określić to, czy ta gra jest bardziej idąca w skill, czy w losowość. Według mnie gra znalazła w sobie ten perfekcyjny balans. Gra trwa sześć rund, bardzo krótkich rund, tak więc do gry w zasadzie wchodzisz i zanim mama znowu zdąży zawołać cię na obiad, to już skończyłeś. Podczas gry mamy na środku trzy ukryte pola. Na każdym z tych pól możemy położyć po swojej stronie cztery karty. Naszym celem jest posiadanie przewagi punktowej na minimum dwóch tych polach. To znaczy, że możemy mieć na jednym polu jeden punkt, gdy przeciwnik ma zero i jest to uznane za taką samą wygraną, co gdyby to było stu do dwustu punktów na polu. Co turę jedno z pól jest odkrywane, kolejno w turze pierwszej, drugiej i trzeciej, więc teoretycznie na początku są tylko dwa zasłonione. Nieważne. <laughs> Pole mają drastyczny wpływ na grę. Od prostych zasad, że karty postawione na tym polu mają o jeden więcej mocy, po tak zmieniające strategię mechaniki, jak gracz z mniejszą ilością punktów na tym polu wygrywa, albo punkty z tego pola dodawane są do innych punktów z pozostałych pól. W zasadzie to jest główny powód tego całego chaosu w tej grze. I tu wydaje mi się znaleziony ten perfekcyjny balans. Dla osób, które po prostu chcą sobie co jakiś czas wskoczyć do gry, zagrać ulubionymi kartami, ta mechanika będzie dodatkową zabawą, dzięki której każda gra będzie zupełnie inna i z odrobiną szczęścia pojawi się panel, który da im wygrać. A dla osób, które chcą jak najmniej chaosu w swoich karciankach i chcą się wspinać po rangach, ta mechanika to jest coś, co trzeba wziąć po prostu pod uwagę podczas tworzenia deku i podczas gry. Znajomość różnych pól i granie pod możliwość ich wystąpienia, dodawanie kart, które w jakiś sposób kontrują niektóre pola. Wydaje mi się, że jeśli faktycznie chcemy się dobrze wbić w tą grę, to musimy grać bardziej pod te pola, aniżeli przeciwnego gracza. Albo na równi. Trzeba kontrować pola i układać dobre karty w dobrych miejscach, tak by potencjalnie słabe pola wykorzystać na naszą korzyść. Sprzyja temu to, że nasze deki są strasznie chude. Tylko dwanaście kart wchodzi w skład deku. Tak więc podczas rozgrywki wyciągniesz większość tych kart. Jaki więc jest mój werdykt w sprawie tego, czy chaos gry sprawia, że staje się ona losową, a nie skillową rozgrywką? No powiedziałbym, że chaos gry wprowadza wyzwanie dla poważnych graczy, ale gra daje nam możliwość walki z tym chaosem, a przez mechanikę posiadania cienkiego deku i tym samym ograniczenia losowości w sprawie, czy wyciągniemy daną kartę, czy nie, gra staje się jeszcze bardziej strategią, aniżeli maszyną losującą. Tak więc mamy karciankę, która jest fajna dla casualowych graczy, na tyle strategiczna dla poważnych graczy, że można bezpiecznie przelać godziny w naukę i mechanik i jednocześnie z możliwością zdobycia większości kart free to play w krótkim czasie. Super opcja jak dla mnie. Poza tym na kartach mamy znane wielu postacie z Marvela i masę różnych opcji kustomizacji wyglądu tych kart. Jak masz ochotę na wypróbowanie jakiejś karcianki, to wydaje mi się, że na aktualnym, już umierającym rynku karcianek internetowych jest to najlepsza opcja. Chciałbym powiedzieć na koniec, że no kto by się spodziewał, że jedną z najlepszych karcianek online będzie jakaś licencjonowana karcianka z superbohaterami, ale jakby nie patrzeć, jedną z topowych I R L są Pokemony, tak więc chyba wszystko jest możliwe w tym świecie <laughs> karcianek z nadrukiem. Dobra, trzymamy się ramy, to się nie posramy. Ja lecę nagrywać głos do tego i wysyłam do mon- Skoro mnie słyszysz, to nagrywam głos do tego w tym momencie w zasadzie. Jak to pisałem, to to miało sens, że idę nagrywać głos do tego, ale to ja idę zapisać to, co właśnie mówię i wysłać montażyście, zrobić kurczaka, a potem odpalam streama i zaczynam grać w Marvel Snap. A ty przez ten czas możesz po prostu zostawić suba, zanim wyłączysz filmik. No i wszyscy będą szczęśliwi. Nara!